Witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu z ceramiki. Dzisiaj poznamy pierwszą z trzech technik podstawowych formowania ręcznego. Te trzy podstawowe techniki to wygniatanie, lepienie z płatów i lepienie z wałków. Wszystkie te techniki poznamy stopniowo i w każdej z nich będziemy tworzyć przykładowe prace. Poznamy również technikę toczenia na kole. Na naszych zajęciach online zajmiemy się nią trochę później, lecz kiedy będziecie mogli już dotrzeć do pracowni, na każdych zajęciach na zmianę będą mogły toczyć naczynia 3 do 4 osób naraz. Tyle mamy kół w pracowni. Wygniatanie jest jedną z najstarszych technik formowania naczyń z kuli glinianej poprzez wyciśnięcie w niej dziury kciukiem i stopniowe wygniatanie ścianek do chwili uzyskania pożądanego kształtu. W tej technice będziemy uczyli się, jak z bryły gliny wygniatać miseczki różnego kształtu, jak budować zamknięte kule, pudełka z pokrywką, skarbonki, okaryny, pojemniki w kształcie zwierząt i inne przydatne i ozdobne przedmioty. Najpierw wytaczamy prawie idealną kulę. Można toczyć kulę w obu dłoniach lub toczyć po nieśliskiej powierzchni. Kulę bierzemy w lewą rękę, a kciuk prawej dłoni próbujemy wgłębić do środka. Leworęczni wykonują to odwrotnie, czyli kulę biorą w prawą rękę. Zaczynamy wygniatać miseczkę od najgłębszego miejsca, powoli ją obracając i ściskając ścianki kciukiem. Pamiętajmy, żeby kciuk był zawsze wewnątrz miseczki, a pozostałe palce na zewnątrz. W zależności od kierunku i siły nacisku możemy uzyskiwać różne kształty pojemników, a następnie zdobić je na wiele sposobów.
Stopniowo przesuwamy się w górę miseczki, cały czas ją obracając w podtrzymującej ją dłoni i ściskając palcami z równomierną siłą, aż uzyskamy odpowiedni kształt. Wszelkie wgniecenia i nierówności należy od razu wyrównywać i wygładzać. W ten sposób możemy uzyskać różne kształty, od cienkiego cylindra poprzez kształt półkulisty po szeroki stożek. Po podsuszeniu możemy naczynka zdobić wzorami, dodawać uszka i inne ozdoby. Oto kilka przykładów. Na dzisiaj to już wszystko. Następnym razem spróbujemy zrobić w tej technice miseczki zwierzęta. To spotykamy się za tydzień.